O, witajcie drodzy moi widzowie. Dziś w moim odcinku w moim odcinku pokażę, robię sobie fajne pieczone ziemniaczki. Teraz rozgrzeję tą patelnię i za chwilę wrzucę te właśnie ziemniaczki. Dzisiaj sobie w tym odcinku zrobię takie pieczone ziemniaczki. No, na śniadanko. No. Teraz patelnię rozgrzewam. Po prostu się teraz patelnia rozgrzewa. Za chwilę to dam, bo ziemniaka trzeba dać po prostu jak patelnia będzie rozgrzana. No. Zmniejszę teraz właśnie mały ogień. O, zmniejszyłem na mały ogniu i teraz się będzie patelnia rozgrzewać. I teraz wrzucam ziemniaczki, żeby sobie tego podpiec ziemniaka. Teraz będę sobie ziemniaczki podpiekał. Wrzucam teraz ziemniaki. O, tak fajnie ziemniaki się fajnie podpiekają. O. Lubię takie podpiekane, fajne ziemniaczki i, i do tego sobie właśnie jeszcze coś tam. I, i te ziemniaki sobie właśnie je posolę i będę kosztował sobie. Właśnie sobie jeszcze się smażą te ziemniaki. Fajnie się podpiekają. O, tak się fajnie podpiekają. Za chwilę będę zajadał. Fajnie. Teraz będę zajadał fajne pieczone ziemniaki. O. O. Aha. Teraz jeszcze posolę te ziemniaki. Posolimy. Fajnie. Fajnie posoliłem ziemniaki.
I teraz będę kosztował te ziemniaki. Fajne pieczone. O. Smaczne są, pychota. Aż palce lizać i fajne są chrupiące. Czasem sobie lubię tego zjeść, takiego ziemniaka chrupio, takiego chrupio, chrupiącego, taki co chrupie, no. Takie lubię chrupiące ziemniaki. No i tak sobie właśnie tego zajadam. O. Fajne, takie chrupiące. I tak sobie właśnie jem. No, dałem sobie troszkę soli. I tak czasem lubię se tego zjeść. Takie właśnie ziemniaczki chrupiące, no. Tak jak widzieliście, sobie e, e, zajadałem tam właśnie chrupiące ziemniaczki. I tak wiadomo, no, od czasu do czasu trzeba sobie zje zjeść takie chrupiące ziemniaki. No, no. Smaczne takie o, solone, no. To jest bardzo takie smaczne, no. To tyle. Zapraszamy do kolejnego mojego filmu.